Dotarły do pana jakieś informacje na temat tego incydentu w hotelu sejmowym z dziesiątego kwietnia?
Dotarły.
Jakieś szczegóły pan uzyskał? Wszedł pan w posiadanie? Bo posłowie twierdzą, że nie spożywali alkoholu i że wesoło po prostu śpiewali piosenki.
Aha. I niech to wystarczy za cały mój komentarz. Wie pan, hotel poselski to specyficzne miejsce. Jak widzę, w niektórych budzi wspomnienia z internatem, z akademikiem. W czasach słusznie minionych było też zjawisko delegacji. Jak się wyjeżdżało w delegację, to obowiązywała zasada, że co było w Vegas, zostaje w Vegas. My mamy tu Vegas na miarę naszych możliwości, to też i artyści tej klasy na miarę naszych możliwości. No dzisiaj widać, że rozśpiewali się w czasie tej nocnej imprezy. A mówiąc zupełnie poważnie, to dlaczego my wiemy o takich imprezach? Dlatego, że ludzie dzwonią z miasta. Mieszkańcy ulicy Frascati, mieszkańcy ulicy Wiejskiej dzwonią najpierw na policję, że nie da się spać, bo ktoś wyje w hotelu poselskim pieśń o Grzegorzu Braunie. Po czym y, policja dzwoni do Straży Marszałkowskiej. Straż Marszałkowska interweniowała w tej sytuacji trzykrotnie. Była też interwencja policji. Y, I co mogę Państwu powiedzieć? Podziwiam nie tylko wokal, ale podziwiam też krzepę tych y, młodych osób, które po tak trudnej nocy były w stanie jeszcze znieść taki dzień pracy sejmowy, jaki mieliśmy dnia następnego, a nawet żywo występować w niektórych miejscach.
Nie korciło pana, żeby przebadać alkomatem posłów?
Natomiast
Rozumiem, że pan jest kierownikiem tego zakładu pracy.
powiem panu, ja jestem kierownikiem tego zakładu pracy, natomiast oni są, jeżeli są w hotelu sejmowym, to są po pracy, choć na terenie zarządzanym przez Kancelarię Sejmu.
Ale pytam o ten dzień następujący po.
Wie pan, yy, jakby to, jakby, jakby panu odpowiedzieć? Ja jestem w Sejmie pierwszy raz i pewne rzeczy na szczęście marginalne, ale nie mieszczą mi się w głowie. Będzie taki czas, kiedy będziemy się musieli zastanowić nad tym, jak nie naruszając immunitetu, nietykalności fizycznej parlamentarzystów, sprawdzać też czasami, czy nadają się do użytku, mówiąc zupełnie wprost. To są, przy, obserwuję to od paru miesięcy, marginalne sytuacje, ale jest już parę osób na mojej liście. Ta, to już jest moja słodka tajemnica. Ja jeżeli widzę taką sytuację na sali obrad, to najpierw, a było tak, proszę pana posła, żeby kontynuował swoje bycie zmęczonym w innym miejscu. W, zawiadamiam klub, proszę, żeby coś z tą sprawą zostało zrobione. I drugiej takiej szansy nie będzie. To znaczy za drugim razem będzie wszystko to, co przewiduje regulamin Sejmu, z całą surowością i stanowczością. Natomiast ten hotel sejmowy, No ja bym chciał kiedyś może doprowadzić do tego, żeby oni wszyscy jednak na mieście mieszkali, no ale mamy ten hotel sejmowy, więc z niego korzystamy, tylko że tam problem by nie zniknął, tylko rozlał się po dzielnicach Warszawy. E, trudna sprawa, trudne miejsce, ale wiemy, kto to był. Komunikat został wysłany. Jeżeli takie rzeczy będą się powtarzały, a niestety powtarzają się we wszystkich kadencjach tego Sejmu, to będziemy działać dużo bardziej zdecydowanie. Jeżeli ktoś konsekwentnie będzie zakłócał wypoczynek innych posłów, to po prostu odbierzemy mu prawo do zakwaterowania w hotelu poselskim i niech szuka szczęścia gdzie indziej.